Dzisiaj trochę w nietypowy sposób zwracam się do abiturientów skawińskich szkół średnich. Wkraczacie w dorosłe życie i zaczniecie brać za nie odpowiedzialność. To wielki moment. Dotychczas rodzice i nauczyciele mówili wam, co i jak macie robić. Od teraz będą wam mogli tylko doradzać. Życzę wam, by wszystkie decyzje życiowe, i te jutrzejsze, i te odległe, były dobre i przyniosły wam maksymalnie dużo zadowolenia. Nie wiem, jak i kiedy staniecie przed pierwszym dorosłym egzaminem. Mam jednak nadzieję, że niezależnie od tego, jak on będzie wyglądał, będziecie zadowoleni z jego rezultatów i da on wam przepustkę do wymarzonych studiów i przyszłości. Szczególnie chciałbym podziękować Oli Piszczek, Martynie Guzik i Jakubowi Adamaszkowi. Podziękować i pogratulować. Jesteście tegorocznymi liderami. Zwracam się teraz do wszystkich. Liczymy bardzo na to, że w waszym gronie są kolejni nobliści, naukowcy czy prezydenci. Nie bójcie się wziąć odpowiedzialności w swoje ręce. Życie przed wami. Powodzenia.